No cześć, przy mikrofonie Sherlock. Witam Was w drugim odcinku Powtórek Widzów. Zaczęliśmy serię na nowo, świetnie zagranym pasywem na czołgu lekkim, a dzisiaj to Kuba, kryptonim kubix112, pokaże Wam swój popis, w którym wydusi dosłownie wszystkie soki z oponentów na mapie Dębina. Narzędziem do rąbania oponentów tym razem będzie chiński czołg lekki szóstego tieru typ 64, w którym Kuba zajmie najpotężniejszą startową pozycję z północnego kapa, by wykonać na oponentach totalne spustoszenie. Zajmujemy wysuniętą pozycję w centrum i dzięki naszej wizji mamy czyste strzały na tych przeciwników, którym spieszyło się zbyt mocno i skracają sobie drogę na mosty. W takim momencie działo typa 64 może naprawdę pracować na pełnych obrotach, a skoro na niskich tierach gracze nie mają często dobrych załóg, więc nie mają wystarczającej wizji, abyśmy musieli się nimi w ogóle przejmować. Zwykłe czołgi nie są w stanie zobaczyć lekkiego, nawet gdy Kuba zasypuje ich gradem pocisków, ale zobaczcie na to, nawet przeciwny lekki jest w kropce, w jego wieży przybywa ciągle dziur, wiatr gwiżdże w nich smutną melodię z Titanica, a przez gęsto rosnącą trawę na bagnie pośrodku mapy możemy pozostać aktywni i spotter musi podjechać skrajnie blisko, aby być w stanie w ogóle nas podświetlić. Znakomite, agresywne wykorzystanie czołgu lekkiego. Bagno na Dębinie to jedyne miejsce w całej grze, które mimo tego, że jest poniżej reszty terenu, oferuje nieprawdopodobną ilość westrzałów. Teraz przyszła pora na ugniatanie wroga pod mostami i siedzimy schowani przed spotem i karzemy każdy naturalny ruch przeciwników. Na początku ukaraliśmy skrót na mosty, potem przeciwnego lekkiego, który jechał podświetlić naszych snajperów, a teraz możemy bić w przestrzele tych, którzy aktywnie puszują 890 oraz tylko niewielka korekta położenia otwiera przed nami resztę mapy. Działo praktycznie nie stygnie, Kuba po prostu od pierwszych chwil meczu roztoczył w obrębie swojego kręgu wizji strefę śmierci, a jako że rozstawił się w centrum mapy w odpowiednim miejscu, ma przez to dostęp do każdego najważniejszego miejsca na mapie. I co jeszcze ciekawsze, trawa rosnąca na bagiennym dołku jest jedyną trawą w grze, która daje maskowanie, tak jak zwykłe busze, więc wszystko, co robi Kuba, jest po prostu jednostronnym tłuczeniem kotleta. Jest wyłącznie stratą dla przeciwników, na którą nic nie mogą odpowiedzieć, ani skutecznie zrobić.
Z francuskiego kołowca zeszły wszystkie chęci i całe już powietrze i sami widzicie, jak druzgocące w skutkach jest zajęcie tej taktycznie potężnej pozycji. Polecam tu przyjeżdżać również medami z dobrym kamo i wizją, poćwiczyć trochę i posprawdzać, jak ustawić się, by móc katować wroga tak zręcznie jak Kuba, bo jak widzicie, rąbanka jest bajeczna, a czołgiem z dobrym gnatem kręci się przeciwnikami nieprawdopodobne lody, karząc każdą naturalną chęć na walkę wroga. Jednak jak widzimy po wyniku, pomimo świetnego performance'u Kuby, zielona drużyna powolutku kładzie się do spania. 7-7 i wróg powoli wydostaje się z naszego zasięgu rażenia, atakując nasze pozycje obronne. Sprawia to, że nie możemy już tu zostać, bo nie byłoby z tego żadnego użytku, ani dla nas, ani dla naszej drużyny. Jednak mid-game i late game to fazy bitwy, w których czołg lekki zyskuje na znaczeniu. Dział w grze jest mniej, więc mniej jest też dla nas zagrożeń, a skoro to czołg lekki posiada najlepszą wizję oraz maskowanie, bardzo często gwarantuje nam to, że to my będziemy mieli pierwszeństwo spota, a więc i będziemy mogli strzelać jako pierwsi. Kuba zamienia się jednak rolami z bardzo daleko wysuniętym 40 TP. Typ 64 posiada bardzo dobre działo, więc możemy pełnić również rolę wsparcia i jednocześnie robiąc za bufor, gdyby polskiemu medowi powinęła się noga i trzeba byłoby bronić naszych art. Pozycja na tyłach nie została jednak zajęta dla samego stania i widząc, co się dzieje, Kuba skraca pomiędzy strzałami, wspierając swojego sojusznika ciągłym ogniem po długości. Zieloni wychodzą na prowadzenie i bez chwili zwłoki gaz do dechy. Wróg został przyjęty, ugoszczono damaszkiem w skromnych progach naszej bazy i lecimy teraz z równie dotkliwą kontrą. Ale cóż to, przebrzydła świnka na horyzoncie, pewna ręka, liczymy kotangens ostatecznego łomotu i świnka smutnieje, a smutna arta to radość w niewielkim serduszku czołgu lekkiego. Wciąż pełna pula HP, wciąż dążymy do presji, co sprawia, że żadna sekunda tego meczu nie była tak naprawdę stracona. Każdy ruch niósł ze sobą strategiczne znaczenie. Każda decyzja dawała przewagę i każdy manewr przeciwnika dzięki zajętej pozycji mógł być ukarany.
Na koncie 2300, co już stanowi bardzo dobry wynik na szóstym tierze, ale to jeszcze nie ostatnie słowo Kuby, który właśnie spostrzegł kucającą w krzaku T34. Przeciwny met, rozkoszując się naturą i śpiewem ptaków, robi pod siebie i Kuba wraz z Polakiem po ustrzeleniu Ruskowi z przączki od paska okładają go teraz bez litości na poprawę humoru, dając popis, jak silne jest połączenie dobrej wizji i przewagi ilości nad przeciwnikiem. Nie tracimy ani chwili, gdy akurat nie mordujemy przeciwników. Kuba robi wszystko, aby jak najszybciej móc ponownie to robić, co oczywiście ponownie się opłaci i dając popis celności, Hellcat zostanie ustrzelony, podczas gdy próbował skryć się w pokrzywach. No ale chciałbym jednak zwrócić waszą uwagę w ostatnich chwilach spotkania na to, jak wielką pracę może wykonać odpowiednio zagrany czołg lekki. Kuba zajął najpotężniejsze miejsce na mapie, korzystając z mechaniki busza, swojej wizji oraz tego, że ta miejscówka nie jest tak dobrze znana, rzeźbił wszystkich na każdej linii frontu. A potem, jak jeziorko Damage'a wyschło, relokacja, wsparcie Polaka po długości, dostawienie czołgu do kombatu, wyjście na czoło natarcie, by maksymalnie wykorzystać wizję i potencjał działa, wyłączenie Ruska, wyłączenie Hellcata i za to odznaka mistrzowska, medal Radleya Waltersa i zaszczytne pierwsze miejsce w tabeli wyników z 8 fragami i 3600 damaszków na koncie. I taki mecz naprawdę warto upamiętnić i mam nadzieję, że Kuba będzie miał z tego fajną pamiątkę, bo strategiczny poziom, na jakim zostało zagrane to spotkanie, to taktyczny wzór do naśladowania. Na dziś to tyle, dzięki za kciuki pod filmem, a jeśli chcecie zobaczyć więcej, kliknijcie mnie w dzwonek. Ja już uciekam, dzięki i pa.